I witam, witam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Dzień dobry krypto. Dzisiaj mam drugą część na ósmego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Deszczowo dzisiaj w Anglii, także <laughs> nie dziwota. Wiosna i jesień najczęściej tak się dzieje, ale powiem wam szczerze, że ostatnio nie było tak źle. Tu blisko Londynu przynajmniej. Jeżeli ktoś mieszka w Glasgow, czy gdzieś tam w Newcastle, no to już inaczej sprawa wygląda, ale tutaj koło Londynu aż tak źle nie jest z tym deszczem, także możemy się tutaj cieszyć z tego powodu. I jak zwykle w poniedziałek jest masa wiadomości i pewnie tak będzie aż do środy, czwartku, gdzie te dwie audycje dziennie jednak są tutaj jak zbawienie, bo przynajmniej jestem w stanie przewertować dziewięćdziesiąt osiem procent wszystkich wiadomości i te najważniejsze wybrać. Jeżeli już mam za długą skalę pomiędzy tymi dzień dobry krypto, powiedzmy raz dziennie, no to już byśmy musieli to chyba godzinne audycje robić. Także świetnie to się tutaj prowadzi w tym, w ten sposób. Także dlatego macie tyle tych najświeższych wiadomości. Pamiętajcie, że w czwartek zaczynamy konkurs, także w czwartek rano pierwsza audycja Dzień Dobry Krypto, która będzie, będziecie mogli już komentować. Pamiętajcie, że jeden komentarz wystarczy, no chyba że uczestniczycie w jakiejś dyskusji, to nie ma problemu, ale tak czy tak program losujący wybiera jeden nick, czyli jedną postać z komentarzy, także grupuje te komentarze podobne tej samej osoby i wtedy jest niebrana pod uwagę, tylko raz. I druga rzecz, żeby nie kopiować i wklejać, bo wtedy wpadacie do spamu na YouTubie i zawsze lepiej tą kropkę dodać, czy z bomby, druga na przykład dla zasięgu, trzecia dla konkursu i wtedy przynajmniej wiecie, że wasz komentarz będzie zaliczony. Ostatni dzień to jest sobota do północy, czyli niedzielna audycja Dzień Dobry Krypto już nie będzie się liczyć. Także wystarczy dać komentarz, a my w niedzielę, w poniedziałek zobaczymy, kiedy tutaj dokładnie starczy czasu, zrobimy losowanie. I losowanie będzie tak jak zawsze. Ja bez cięcia będę robił, nie tak jak <laughs> Justin Sun z cięciem, gdzie było widać wylosowaną osobę. Nie, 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 nie o to tutaj chodzi. Live'a też nie chcę robić, bo mam za dużo tutaj rzeczy na pulpicie, a nie jestem tak ogarnięty jak Mike Satoshi, jeżeli chodzi o O B S i live streamy jeszcze, więc nie będę tutaj kombinował, bo jeszcze wyjdą chocki klocki. <laughs> Także na spokojnie, tak jak zawsze, szczerze. Pierwsza osoba wygrywa i, i tutaj nie ma problemu. Ym, używamy też Google Random Selector do tego, żeby wybrać numer filmu, czyli jeżeli będzie dziesięć filmów, to dziesięć po kolei. Dzisiaj prawdopodobnie będzie podsumowanie tygodnia o dziewiętnastej jeszcze, zobaczymy. Jak nie, to się pojawi jeszcze inna audycja zamiast tego, ale raczej podsumowanie tygodnia. Okej, to żeś się nagadał. Wejdźmy na CoinPaprikę, zobaczmy co tutaj jest. Bitcoin. Mm-hmm. Mamy pięć tysięcy sto siedemdziesiąt dwa dolary, czyli pierwsze spadki jeden przecinek trzydzieści sześć procent w, w godzinę.
Może to oznaczać, że hu, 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 będą dzisiaj dzień, dzisiaj będzie dzień spadków. W sumie potrzebna jest taka, taka rzecz, jeżeli chodzi o e, zdrowy przyrost Bitcoina, bo jeżeli coś rośnie, no to musi też kiedyś spaść, a jeżeli coś rośnie, jest pompowane jak amerykańska giełda w tym momencie, no to tylko przedłużamy nieuniknione. Sprawdźmy, co tutaj się dzieje też na projektach w dwudziestu czterech ostatnich godzinach. Nano dziesięć procent, wow! Drugi jest Verge dziewięć procent i Wax, Wax siedem dwadzieścia osiem. Także te najlepiej sobie poradziły. A teraz widzę, że CryptoDog właśnie shillował tutaj Nano w ostatniej chwili, także w ostatnim dniu, może dlatego też pompuje, nie wiemy. Teraz te projekty, które sobie najgorzej poradziły, to jest Loopring, minus szesnaście procent, wyszedłem z pozycji <laughs> wczoraj, czyli dobrze, dobrze. I O S T minus dwanaście procent i Maximin Coin minus jedenaście procent. I market cap dla przypomnienia sto siedemdziesiąt dziewięć miliardów dolarów. Ok, przejdźmy na wiadomości. A zacznijmy dzisiaj od polskiej wiadomości, żeby było inaczej. Compary kropka p l, giełda kryptowalutowa Kraken pozwana na dziewięćset tysięcy dolarów, niecałą bańkę. Były pracownik giełdy krypto Kraken pozwał firmę na dziewięćset tysięcy dolarów amerykańskich. Jak twierdzi giełda, nie zapłaciła mu za wykonaną pracę. Nie jest to jego jedyne oskarżenie wobec giełdy. Jonathan Silverman miał przyłączyć się do giełdy w kwietniu dwa tysiące siedemnastego roku. Jego zadaniem było zarządzanie sprzedażą instytucjonalną. Miał on pracować w biurze handlowym w Nowym Jorku. Jak twierdzi Silverman, jego wynagrodzenie podstawowe miało wynosić sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Drugą część miała stanowić prowizja w wysokości dziesięć procent. Według Jonathana ustalenia co do wysokości wynagrodzenia były zawierane bezpośrednio z założycielem giełdy Jesse Powellem. Od rozpoczęcia pracy przez Jonathana w ciągu trzech miesięcy obroty wyniosły ponad dziewiętnaście milionów dolarów, a do tej pory nie otrzymał on żadnej prowizji. Jak możemy przeczytać na serwisie Bloomberg, rzecznika Krakena Christina V powiedziała, że Silverman kłamie i narusza umowę o poufności. Oprócz pozwu o zaległe wynagrodzenie pracownik oskarża też giełdę o błędne przedstawianie opinii publicznej i rządowym organom regulacyjnym, że nie działa w Nowym Jorku. W rzeczywistości praktyka O T C Kraken i transakcje O T C, w tym logowanie do wymiany Krakena i negocjowanie przelewów, miały miejsce prawie wyłącznie w Nowym Jorku. To, o czym mówi Jonathan Silverman, jest tożsame z innym pozwem przeciwko Krakenowi, który został złożony przez innego pracownika, Robert Adler. Także twierdzi, że biuro handlowe w Nowym Jorku zarobiło ponad dziewiętnaście milionów dolarów pomiędzy piętnastego września dwa tysiące siedemnastego roku a końcem roku. Także kolorowo się dzieje w Krakenie, a my przechodzimy do kolejnej wiadomości. Tutaj na tym wykresie też mamy przedstawiony rok dwa tysiące piętnasty z dwa tysiące dziewiętnastym w tym momencie i prawdopodobnie w teraz, gdzie się znajdujemy, jest to to miejsce zaznaczone, że prawdopodobnie, zobaczcie, tutaj będą jeszcze spadki, ale może to być Niekoniecznie teraz, to może być dwa miesiące, trzy miesiące, możemy się poruszać trendem bocznym teraz. Także jeszcze długo czasu może być tutaj do, tej, do tych kolejnych spadków, jeżeli takie miałoby nastąpić. Zobaczcie, dwa zielone trójkąty, jest wzrost i teraz będziemy może czekać na ten spadek. Zobaczymy, czy to się okaże. Jestem ciekaw, czy nasi słuchacze już są w pozycji, czy nadal czekają na ewentualny spadek. Dajcie znać. Cointelegraph mówi o giełdzie, która działa w Nigerii. Jest ona z Estonii, o nazwie Paxful. Ta giełda przynajmniej czterdzieści procent Nigeryjczyków obsługuje na swojej giełdzie i Nigeryjczycy właśnie tam mają swoje Bitcoin, Ethereum i Litecoin i oczywiście inne kryptowaluty. I dlaczego Nigeryjczycy tutaj się burzą? Bo dużo oso- osób, które używają tą giełdę albo inwestorów, którzy próbują się zalogować, nagle nie mogą się zalogować na tą giełdę i po skontaktowaniu się z giełdą, na przykład z tym Paxful, można się dowiedzieć, że po prostu oni przedstawiają na to dowody, że te osoby posługiwały się niewłaściwymi dokumentami albo że próbowały podrobić inną tożsamość, dlatego tylko nie mają dostępu do tego konta. Niektórzy tutaj użytkownicy, jak Samuel Olen Raviu, miał piętnaście tysięcy dolarów na koncie u siebie, także widzicie, że te, te giełdy, które tutaj są, lepiej używać te największe, nie jakieś tam pojedyncze, mniejsze, które mogą wprowadzić swoje różne dziwne zasady, coś im nie będzie pasować i wtedy będziecie mieć no, brak dostępu do swojego konta i wtedy będziecie musieli się kontaktować z giełdą, o ile odpisze oczywiście. Także zawsze proponujemy i, i przesyłamy swoje kryptowaluty na konta offline. A M B Crypto też mówi o CoinDelcie, która za swoje usługi, jeżeli użytkownicy chcą wypłacić kryptowaluty, ma przynajmniej do trzech lub pięciu razy większe opcje wypłaty. Jeżeli chcemy wypłacić różne aktywa, mamy tutaj porównanie na przykład B T C, ile na CoinDelcie trzeba zapłacić, czyli zero przecinek zero zero dwa w porównaniu do Binance zero przecinek zero zero pięć Bitcoina, czyli widzimy, że trzech do pięciu razy jest to droższe, żeby po prostu uważać na CoinDelcie, że nie tylko bit-, Bitcoin, jest Ethereum tak samo, mamy E O S na przykład zero przecinek jeden na Binance, zero przecinek osiem na CoinDelcie. Zobaczcie, ile Tron kosztuje wypłacenie Trona z tej giełdy, sto dwadzieścia osiem Tronów w porównaniu do jeden z Binance. Także kolejna nauka, żeby unikać tych giełd, które mają wysokie prowizje od wypłacanych kryptowalut. Także najpierw najlepiej wejść i zaznajomić się z zasadami tej giełdy, zobaczyć, ile co kosztuje, wtedy wybrać giełdę. I oczywiście Proponujemy, albo zawsze mówię, żeby lepiej wybrać te główniejsze giełdy, nie właśnie CoinDelta, czy jakieś tam poboczne, ewentualnie zdecentralizowane, powiedzmy I D E X jest świetną też alternatywą. Na Reddicie dowiemy się właśnie z tego odcinka, kim jest Satoshi Nakamoto. Jeden z Australijczyków twierdzi, że nim jest. Zobaczmy, co tutaj wyjdzie z tego.
Australian man claims to be the creator of Bitcoin, a claim that would end one of the biggest mysteries in the tech world. The computer scientist says he doesn't want fame or adoration. He just wants to stop the spread of misinformation about
Czyli australijski człowiek twierdzi, że stworzył Bitcoina. Nie chce tutaj pogłosu, chce tutaj być na spokoju, nie chce wychodzić nigdzie, być tą osobą, która mm, po prostu szczyci się tym, że jest Satoshi Nakamoto. I sprawdźmy tą osobę, zaraz będzie się wypowiadać.
the digital currency.
Winning, obviously. And it's my stag do, you see, so I'm getting married in two months, so running it for that, so it's very special. And tell me about when you looked over your shoulder.
All right, we apologize. That was the wrong soundbite there.
<laughs> Po prostu podrzucili nie to, co trzeba. Miał tu prawdopodobnie być Craig Wright w tym momencie, ale podrzucili kogoś z biegu. Może specjalnie, może specjalnie, żeby ludzie po prostu zobaczyli, że to clown jest biegający Satoshi Nakamoto. Global I T Giant, czyli bardzo wielka, potężna firma, która prowadzi tutaj I T Consulting razem z Citibank, z General Electric i Microsoftem nawet. Będzie współpracowała teraz właśnie z RippleNet. Będzie oferowała swoim klientom i bankom i finansowym instytucjom możliwość płatności za pomocą RippleNet. To nie jest jakaś mała firma, bo w zeszłym roku zarobili dziewiętnaście miliardów dolarów. Także e, <laughs> można powiedzieć, że wielkie e, tutaj profity e, mogą być przesyłane w przyszłości za pomocą RippleNet. Czyli RippleNet to nie do końca będzie XRapid, na pewno e, na początku pewnie będzie tutaj Xcurrent. A mowa tutaj o Quartz Blockchain Solution, czyli oni właśnie będą na początku używali Xcurrent, ale pamiętajcie, że za pomocą Cordy i Archer, który też Quartz tutaj właśnie będzie współpracował, za pośrednictwem właśnie Cordy Enterprise Blockchain Platform, będą mieli możliwość prawdopodobnie zaimplementowania XRapid, bo jest to możliwe właśnie na tej platformie. I ta osoba na Reddicie sprawdziła właśnie arbitraż, jaki jest w tym momencie na Bitcoinie, jest najniższy, jaki kiedykolwiek widział. Oczywiście chodzi tutaj o cenę Bitcoina. Jeżeli em, przełożymy Bitcoina na inną giełdę, Bitfinex na przykład na mm, powiedzmy BitMEX, to jest tylko zero przecinek dwanaście procent. To jest najniższa, jaką widział. Coinbase na przykład na w tym momencie BitX zero przecinek zero sześć procent arbitraż. Także Nie za dużo w tym momencie można zarobić na arbitrażu. A teraz zobaczymy osobę, która jest w świecie kryptowalut od lat, jest traderem i właśnie wyjechała na wakacje. O, tutaj właśnie troszeczkę musi odpocząć, bo widzimy, że zbiera siły na kolejny rok. Już nie bessy, już hossa, także za rok będzie troszeczkę bardziej opalony. C Z z Binance ostrzega, że niedługo będą przesyłać wielkie ilości kryptowalut, nie, nie są określone które, ze swoich portfeli Coinbase. Także najpierw będą dwie małe transakcje, potem dwie duże, no i no to tyle. Także żebyście byli zaalarmowani, że to nikt się nie wkradł. C Z z Binance tutaj klaryfikuje sprawę, żeby nikt się nie denerwował, że jest jakiś hack. I C O Analytics mówi nam o tym, że na KuCoinie, ta, ta informacja jest dosłownie świeża, zeszła z prasy drukarskiej albo spod pieca, można powiedzieć, że na KuCoinie będzie druga szansa zakupienia tokena Multivac I E O, czyli nowa runda I E O dodatkowa. Token będzie kosztował zero przecinek zero zero sześć dolara. Maksymalnie osób, ile będzie mogło wziąć udział, to jest pięć tysięcy i około sześćset tysięcy dolarów chcą tutaj zebrać około jednego procenta. I te osoby, to jest fajne, że te osoby, które już wzięły udział, wzięły udział i prawdopodobnie zdobyły tokeny, nie będą mogły jeszcze raz wziąć udziału. Także super, jeżeli o to chodzi. Odbędzie się to we wtorek dziewiątego kwietnia, czyli już jutro o godzinie dziewiętnastej U T C plus osiem, czyli musicie sobie wpisać dziewiętnasta w Google U T C plus osiem i wtedy wam wyjdzie dokładnie, jaki jest czas, albo zamienić ten czas na ym, europejski. Blacktown Capital mówi nam o tym, że ym, o państwa, które mają w tym momencie złoto i żeby mieć taką samą ilość w bitcoinie, ile tych bitcoinów by musiały mieć. Także mamy Amerykę, mamy tutaj większe kraje. Zobaczmy właśnie ile bitcoinów, czy ciekawe, czy jest Polska tutaj. Zobaczmy, zobaczmy, chyba nie ma Polski, ale zobaczmy. United States, czyli Ameryka, dziewięćset trzynaście tysięcy bitcoinów, żeby mieć tyle samo, co mają złota. Niemcy trzysta siedemdziesiąt osiem tysięcy bitcoinów. I M F trzysta szesnaście tysięcy. Włochy dwieście siedemdziesiąt pięć, Francja dwieście siedemdziesiąt trzy, Rosja dwieście trzydzieści dwa tysiące bitcoinów, Chiny dwieście sześć tysięcy bitcoinów, Szwajcaria sto szesnaście, Japonia osiemdziesiąt pięć. Spauzujcie sobie, bo to do końca nie będę czytał. Zobaczmy Anglia, jeszcze Wielka Brytania, trzydzieści cztery tysiące bitcoinów by musiały sobie zakupić. Filipiny dwadzieścia dwa tysiące, no Polski niestety nie ma, szkoda, bo fajnie by to było przeczytać. A nawet jest Europejski Bank Centralny pięćdziesiąt sześć tysięcy bitcoinów. Także mają co tu kupować rządy, jeżeli w przyszłości złoto albo Bitcoin miałby przynajmniej być na takim samym poziomie jak złoto. Ari Paul dodał ciekawą wiadomość, jeżeli tutaj chodzi o cenzurę na platformach społecznościowych. I y, można by tutaj się kłócić z tym, bo używałem do tego y, y, ciężkich przykładów, żeby wprowadzić właśnie taką cenzurę. Bo używałem na przykład tej nastolatki, która odebrała sobie życie, bo była po prostu ofiarą znęcania się właśnie na takich stronach internetowych. No i moim problemem jest to, że wiadomo, że, że, że nastolatka odbiera sobie życie i to jest, to jest problem, ale wydaje mi się, że należy edukować bardziej jeszcze tutaj i, i może wprowadzać jakieś ograniczenia, jeżeli chodzi o te strony, ale jeżeli będą tutaj używać właśnie takich przykładów do tego, żeby wprowadzać jeszcze bardziej cenzurę w przyszłości, to y, moż, można powiedzieć, że zamiast robić coś bardziej pożytecznego, zaczną wprowadzać cenzurę. A wiecie, z czym idzie cenzura? Wiadomo, ten przypadek jest tragiczny, no bo ginie osoba, tak? I tutaj nie ma się co, co w ogóle kłócić z tym, co tutaj się wydarzyło, ale czasami jest dużo więcej wartościowych wyjść niż tylko sama cenzura na takich stronach. I właśnie rządy, i, i do tego właśnie dąży ten tweet, że rządy będą wprowadzały pomału takie e, przykłady już naprawdę e, ekstremalne, żeby swoje narzędzia pomału wprowadzać. I o to właśnie chodzi w tym tweetie. Może wystarczy inaczej podejść do tego tematu, żeby jeszcze lepiej wprowadzić pewne zasady, a nie tylko cenzurę. A jeżeli gracie w Fortnite, można zobaczyć dokładnie, co tutaj się dzieje. A więc zobaczmy. Użytkownik strzela strzałami sobie tutaj i nagle pojawia się Binance logo. <laughs> Także też tutaj C Z Binance to zatweetował, że duma go rozpiera, że jest logo Binance Fortnite. Kolejną wiadomością na Reddicie to jest to, że mimo tego, że cena od sześciu miesięcy cały czas spadała, oczywiście ostatnio mamy wzrosty, ale w większości spadała, a giełdy i tak się pojawiają jak grzyby po deszczu, bo przez te sześć miesięcy około trzydziestu czterech nowych giełd się pojawiło. Także mieliśmy dywergencję. Cena szła w dół, a giełd było coraz więcej. Także widzimy, że fundamenty są. Fundamenty cały czas się powiększają, cena niekoniecznie, ale w ostatnim czasie widzimy, że mamy wzrosty. trzydziestotrzylatek w Danii został skazany na cztery lata więzienia, bo prał za pomocą bitcoinów tym razem. Uhuhu. Pierwszy raz na dwadzieścia pięć wiadomości mamy. Ktoś prał pieniądze bitcoinem. Także są, zdarzają się takie rzeczy. Właśnie ten trzydziestotrzylatek został skazany na cztery lata więzienia, bo po prostu z-, Zbierał pieniądze z takich nieciekawych transakcji, z brudnych pieniędzy i wysyłał je za granicę za pomocą bitcoina. I jak widzimy, nie jest to najefektywniejszy sposób <laughs> wysłania właśnie, bo za pomocą bitcoina mamy Open Ledger, każdy może zobaczyć. Pamiętajmy, że to jest pseudo-anonimowy system, czyli jeżeli w rzeczywistości jesteśmy w stanie namierzyć osobę z kontem, to wtedy wszystkie transakcje są widoczne i możemy połączyć sprawy. No gorzej już ma się sprawa z Monero czy z innymi, ale widzimy, że za to, że wysyłał bitcoiny za granicę z nieciekawych transakcji, został skarżony, oskarżony i posłuży troszeczkę w więzieniu przez cztery lata. A tu mamy wiadomość o tym, jak wytłumaczyć babuni czy dziadziuni o tym, czym jest bitcoin. Można bardzo łatwo za pomocą tej ściągi, zostawię dla Was, żebyście zrobili swój homework. Bardzo łatwe do wytłumaczenia, to jest po prostu waluta, jak dolar, jak euro i resztę tutaj już Wam zostawiam jako zadanie domowe. Będzie w opisie na samym dole. Karol Bakometa Stańczak na Twitterze dodał nam, jak się mają giełdy w Europie, kto ile dokładnie pobiera pieniędzy, ile za depozyt, ile za wypłaty, ile minimalny depozyt, ile minimalna wypłata, maker, taker, ile zarabia. Wszystko to zostawiam dla Was, też będzie link na dole podany. Binance Jersey chyba jest tutaj z tego, a nie, to jest po prostu porównane, kto, co i jak. Zobaczmy, bitbay jest za darmo, depozyt, już wypłata jest dziesięć euro. dziesięć to jest minimalny depozyt i minimalna wypłata to jest pięć euro. A w Binance Jersey mamy za darmo depozyt, wypłata już jest zero przecinek piętnaście procent. No zależy jaka suma, także widzimy, mamy Coxi kropka i o, nawet tutaj jest też free, który Mike Satoshi chyba reklamuje. Mamy dwa euro za wypłatę, jeden za minimalny depozyt i mamy też CoinCorner, jakieś inne giełdy. Sprawdźcie sobie, bo ciekawe rozeznanie, jeżeli ktoś szuka giełdy pierwszy raz w Europie, może się przydać ta informacja. O, i ktoś tutaj anonimowy dwudziestego pierwszego stycznia przepowiedział pierwszą predykcję, że w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku B T C będzie za pięć tysięcy trzysta dolarów. Tak się star-, zdarzyło, bo oczywiście to było dwudziestego pierwszego stycznia, kwiecień jest trzy miesiące później. Mamy też predykcję na lipiec dwa tysiące dziewiętnastego roku dziewięć tysięcy dwieście dolarów za bitcoina. Październik szesnaście tysięcy dolarów. Luty przyszłego roku dwadzieścia dziewięć tysięcy dolarów. Lipiec dwa tysiące dwudziestego pięćdziesiąt sześć tysięcy dolarów i listopad osiemdziesiąt siedem tysięcy dolarów. I cały market cap będzie wtedy jeden i pół biliona dolarów. I dominance, czyli dominacja bitcoina będzie pomiędzy czterdzieści a czterdzieści sześć procent. I on mówi, że się nigdy nie myli. Także zapisujemy sobie właśnie, ja sobie zapiszę ten chart, nie ma problemu. I zobaczymy, co tutaj się wydarzy w takim bądź razie. O, i widzimy, że projekt Resistance strzelili sobie w kolano. Dlaczego?
A więc dodali takiego tweeta, gdzie doszło to do C Z z Binance, a więc spotkali się na jednej z konferencji w Seulu w południowej Korei. I właśnie to jest osoba z Resistance i potem dodali tweeta. Bądźcie gotowi na nowe, ekscytujące newsy, wiadomości, deep diving, czyli po rozmowie z C Z from Binance, jeszcze tutaj jest wyolbrzymione. No wiadomo, że jeżeli to dochodzi do C Z z Binance, hmm, on tutaj tłumaczy, że po prostu wymienialiśmy się kartami, wizytówkami, to nic więcej nie znaczyło. Ale taki typ informacji, która wprowadzają w błąd ludzi, na pewno ich będzie srogo kosztować. Jaki projekt to jest? No i oczywiście wszyscy tutaj podali Resistance kropka I O. Także jeżeli myślicie, że Resistance kropka I O pojawi się w niedalekiej przyszłości na Binance, to możecie się mylić. Lubię takie predykcje, jeżeli są na Twitterze, na przykład ktoś podaje, Litecoin będzie kosztował tysiaka w przyszłym, podczas przyszłego bullrunu. No i ktoś tutaj mówi, to podaj jakiś wykres. No i podał wykres. No świetnie. Dobrze, że fundamenty tutaj chociaż są podane, czy jakiś wykres, także ja to nazywam predykcjami z pupy, żeby było delikatniej, bo niczym to nie jest potwierdzone. To tak jakbym ja powiedział, że mm, nie wiem, Dogecoin będzie kosztował dwa dolary za tydzień. No i co? No i nic. Okej, M T Gox zaczyna wypłacać swoim osobom. Troszeczkę tutaj ta osoba, widzę, miała wielkie ilości bitcoinów, bo wypłacili jej zero przecinek zero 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 pięć bitcoina. Ale wypłacili. Widzimy, że dostała po prostu taką informację o tym, że wypłacili bitcoina na taką kwotę, więc zaczynają wypłacać. Mam nadzieję, że niektórzy z Was, którzy mieli kiedykolwiek swoje oszczędności na M T Goxie, dostaną je z powrotem. Jeżeli kogoś interesuje Morpheus Labs, znalazłem tutaj na Reddicie akurat fajnie opisany projekt, jeżeli ktoś po prostu chce. Ani nie promuję, ani mówię nie, po prostu znalazłem fajną informację, możecie zobaczyć, fajnie tutaj ten projekt jest cały opisany, mamy też partnerstwa, jakie mają, więc możecie kuknąć, będzie oczywiście w opisie pod kryptookruchami. I znowu C Z z Binance, no widzimy, że nie możemy się odszczepić od niego. Trzecia informacja dzisiaj mówi o tym, że w Australii była sprzedawana ta właśnie nieruchomość, o której mówiliśmy już wcześniej, z parę tygodni temu chyba na Dzień Dobry Krypto, gdzie mamy basenik, ciekawą chatę i odbywała się oczywiście też aukcja tego domu i najwyższą osobą, która dała za tą chatę, była osoba, która zapłaciła B N B tokenem, czyli Binance Coin, na ponad bańkę. Widzimy milion siedemdziesiąt cztery tysiące dolarów. Druga osoba to był Bitcoin, gdzie tylko czternaście tysięcy dolarów. Także osoba, która wygrała, od razu dała milion i wygrała tą chatę, nie ma problemu, zapłaciła Binance Coin. Ktoś tutaj próbował wyliczyć, ile by mus-, byśmy musieli mieć koparek, powiedzmy takich dziesięć siedemdziesiąt, y, to jest oczywiście GeForce, do tego, żeby mieć tą samą moc obliczeniową, ile, y, hash rate Bitcoina. I hash rate Bitcoina teraz jest czterdzieści pięć milionów terahaszy, I ktoś tutaj zrobił obliczenia, mam nadzieję, że, że ok, bo, bo czytam, y, po prostu komentarze. I mówi, że około byśmy potrzebowali piętnaście milionów, y, GeForce'ów dziesięć siedemdziesiąt, żeby mieć około czterysta pięćdziesiąt, y, exahaszy, czyli to jest czterdzieści pięć milionów terahaszy. Ktoś tutaj zauważył też na Reddicie, że Lightning Channels, czyli kanały Lightning, ostatnio pomniejszyły się po raz pierwszy. Zawsze powiększały się, a teraz niestety ktoś tutaj zauważył, że po dwóch tygodniach czy o tydzień pomniejszyły się, bo mieliśmy, e, wcześniej, aha, porównanie jest tak, tydzień wcześniej, dwudziestego szóstego marca do, e, siódmego kwietnia mieliśmy wcześniej, e, trzydzieści dziewięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt jeden, a w tym momencie mamy trzydzieści dziewięć tysięcy pięćdziesiąt dziewięć, czyli ponad trzysta mniej kanałów i dlatego się pytają, co tutaj się dzieje. No nie wszystko idzie od razu w górę, można tutaj powiedzieć, no zobaczymy, będziemy obserwować, czy te kanały nadal się powiększają za tydzień, miesiąc, pięć miesięcy, czy, czy będą tutaj spadać, jeżeli chodzi o Lightning Network. Ok, to by było na tyle. Przejdźmy jeszcze tylko na polskich youtuberów z ostatnich dwudziestu czterech godzin, kryptowalut, Bitcoin. Pierwszy mamy w F X Max, Bitcoin to the Moon, analiza kryptowalut. Drugim tuż za nim jest Blog Prezesa, spokojny początek tygodnia, kryptowaluty, Bitcoin, akcje, surowce Forex, przegląd rynków. Tuż za nim Mike Satoshi, kryptowalutowa niedziela z Mike'iem, odcinek pięćdziesiąty oczywiście, jeszcze było retrogranie, giełda Bitpanda otrzymuje licencję P S D dwa. Ok, dalej jest Krypto Kamikaze, iota, zaawansowany projekt, często niedoceniany. I jedno dalej mamy tutaj, aha, tu już nikogo nie ma, więc sprawdźmy jeszcze z dwa komentarze i pojawimy się ponownie o dziewiętnastej, a potem znowu z kolejną dawką Dzień dobry Krypto już dzień później. Widzę, że coraz częściej z rana kawusia jest i Feniks do kawki, tak jak pisze Bonzo i często tutaj właśnie piszecie, jest śniadanie, są wiadomości zaliczone, jest Feniks, także dzięki za te miłe komentarze oczywiście. Bartek Kłoda, super, kolejna część bardzo dobra, to u Satoshi. Czekamy na kolejne odcinki, bo są coraz bardziej wciągające, aż szkoda, że kiedyś się kończy ta seria. <laughs> Nie no, możemy znaleźć kolejnego Satoshiego w razie czego i, i przedstawimy jeszcze może inną, taką bardziej już y, zmyśloną wersję, albo taką ogólną, która jest dostępna. Wtedy będziemy się śmiać właśnie z tej osoby y, o chińskim charakterze, y, która była też podejrzewana o Satoshiego Nakamoto. Wtedy możemy inaczej to wymyśleć. Nie no, jeszcze jest parę, parę dobrych audycji wyjdzie. Na pewno z pięć minimum, może więcej, bo będziemy przeglądać też filmy, mowę ciała, więc to trzeba wszystko tutaj zaliczyć, żeby mieć ten pełny obraz. I CryptoNob na końcu. Hej, Bitcoin Feniks, skąd bierzesz motywację? Jaki jest twój cel prowadzenia tego kanału? Kilka miesięcy temu zastanawiałem się, jak długo utrzymasz takie tempo przekazu informacji. Od tamtej pory nie zwalniasz. Imponuje mi takie zaangażowanie, musisz mieć mocny, fajny cel. Odpowiedz, po co robisz ten kanał? Co cię tak motywuje? <laughs> Ja już chyba wyłożyłem karty na stół w jednym z odcinków i powiedziałem dokładniej, co mnie motywuje, plan A, który mam w głowie. Pamiętajcie, że mam dziewięć dziesięć miesięcy, zanim wyjadę do Stanów Zjednoczonych i pewnie będę musiał być mniej tutaj, bo wrócę do pracy, nowej pracy, więc będzie tego czasu mniej od stycznia przyszłego roku, dlatego chcę zrobić wszystko po raz pierwszy w życiu na sto procent. A że radio w latach y, młodzieńczych czy nastoletnich było moją pasją, to połączyłem ją z drugą pasją, czym są kryptowaluty, a trzecia pasja to jest pomaganie innym. Pomaganie innym ludziom po, po prostu. I chciałbym kiedyś stworzyć, to już nieraz mówiłem, jeżeli jakąkolwiek, kiedykolwiek instytucję czy organizację bym stworzył, chciałbym pomóc innym. Dlatego to jest takie moje bardzo odpalające, motywacyjne działanie. I zobaczymy, czy, czy z tym patronem się uda to zrobić, czy nie. Jak nie, to zawsze można powiedzieć, że próbowaliśmy. I tyle. A co się wydarzy? Po prostu, no, kocham tą robotę. Co mogę więcej powiedzieć? Kocham robotę, kocham szukać wiadomości, newsy, robię robić, lubię robić research, e, lubię wyszukiwać to, co nie jest wyszukane. E, no przecież Satoshiego Nakamoto nie można znaleźć, tak? Jak mi ktoś mówi, że nie można, to mnie to jeszcze bardziej motywuje, bo to jest jak Albert Einstein, który mówi, który tutaj nieraz przytaczałem, że jeżeli nie czujesz, że masz iść w prawo, za tłumem idź w lewo. Ten, kto podąży za tłumem, znajdzie się najprawdopodobniej tam, gdzie tłum. A ten, który idzie swoimi ścieżkami, prawdopodobnie znajdzie się, gdzie nie był nikt wcześniej. No i to jest Albert Einstein, moje jedno z ulubionych powiedzeń i mam nadzieję, że odpowiedziałem Ci na Twoje pytanie, CryptoNob. Pasja, tak jak już mówiłem wcześniej, i z taką ekipą jak Wy, słowo my nabiera nowego znaczenia. Także dzięki za dzisiaj. Jeszcze raz pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.